Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym, tym takim biegowym wydaniu studia festiwalowego na żywo. Jesteśmy po pięciokilometrowym dystansie, trzy piąte, trzy piąte jeśli chodzi o biegi, natomiast jeśli chodzi o kilometraż, to jesteśmy w połowie całego festiwalu biegów Polski Północnej. Hard Runner coraz bliżej, natomiast ten, kto się cieszy, niech się tak wcale nie cieszy, bo jutro rano jeszcze półmaraton i on będzie mógł tutaj e, zagrać dużą rolę, e, jak skończymy naszego Hard Runnera. Drodzy Państwo, e, festiwal nabiera tempa, e, jeśli chodzi o tą stronę medialną, o zdjęcia, o raporty, które przysyłacie, o tą radość, o tą energię, którą nam dajecie. Nabiera tempa, natomiast traci tempo, jeśli chodzi o siły oczywiście, bo ten, kto przebiegł wczoraj piętnaście kilometrów, dzisiaj nad ranem dyszkę, a ma już za sobą piątkę, ten na pewno już czuje ciężar w nogach i lekki stresik przed jutrzejszym półmaratonem jest. Natomiast my damy radę, biegacze są twardzi i najważniejsze jest to, żeby zacząć, a z tym ukończeniem jakoś już damy radę. Drodzy Państwo, mieliśmy mieć dzisiaj tutaj o godzinie osiemnastej kilku gości, natomiast no, z wyniku, z wyniku, z powodu ich zmęczenia też bieganiem, no niestety nie udało się połączyć, były problemy techniczne, także ja sobie pozwolę tutaj na początku powiem, jak wyglądała moja piątka, a potem przeczytam, kto ukończył w dniu dzisiejszym pięć kilometrów, a także dziesięć kilometrów. Drodzy Państwo, ja myślałem, że troszkę, troszkę nie dam rady na tą piątkę, bo nogi bolały, ciężar był, jak zacząłem biegać, ale potem dostałem takiej energii, że naprawdę O dobrym czasie skończyłem moje pięć kilometrów i potem tylko siedziałem znudzony, kiedy się rozpocznie transmisja na żywo. Także wyjątkowo, bo wczoraj o dwudziestej pierwszej trzydzieści nie mogłem zdążyć. Dzisiaj rano też ledwo co się ubrałem i już musiałem tutaj siadać. Natomiast piątka poszła mi bardzo dobrze. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam idzie festiwal, jak Wam poszła ta piątka. Jestem bardzo ciekawy. Doszły nas także słuchy, że festiwal pokonuje się nie tylko na Kaszubach, nie tylko na Pomorzu, nie tylko w północnej Polsce, nie tylko w kraju, ale także za, za granicą. Wiecie, że w Norwegii, ale dostaliśmy dzisiaj niesamowity, niesamowitą relację z pokonania całego festiwalu w Sztokholmie, w, w Niemczech, także biegają Heartrunnera, także jestem z tego niezwykle dumny, że, że jesteście, że nic nie stało Wam na przeszkodzie i że godnie reprezentujecie naszą fajną imprezę. Dzisiaj na dziesięć kilometrów pobiegł Piotr Zając, Janusz Lubecki, Adam Szczygieł, na dziesięć kilometrów, jeśli się pomyliłem, bo już głowa troszkę słabo funkcjonuje, także na dziesięć kilometrów Piotr Zając, Janusz Lubecki, Adam Szczygieł, Agnieszka Ullas, Anna Sikora, An- Ania Banachcyra, Agnieszka Arendt, Władek Hejka też przebieg, Piotr Zając, Janusz Lubecki już było, Kamil Nadrowski z Bełchatowa, nasz kolega, Aleksandra Wasilewska, Ewa Brzezińska, Tomasz Hendrych, Marcin Seniuś, Roman Bluj, Anna Sikora też już, Maciej Kukliński, Daniel Kaczyński, pozdrawiamy Daniela, Adam Szymański, Angelika Węsiora, Marcin Lewańczyk, Marcin Tarnowski z Warszawy, Teresa Łepek z Grudziądza, Dariusz Wysocki, Aleksandra Bujak, która była naszym gościem na Instagramie też w piątek, Robert Kordecki, Bogusław Wróblewski, Marek Wróblewski, Joanna Puzdrowska, przys- przysyła nam fajne zdjęcia, jak z koleżanką biega, Adam Strzelczyk, Adam Doczyk, Grzegorz Gładkowski, Jerzy Polański, Karolina Stachowicz, która zawsze na festiwalu obchodziła swoje urodziny, Aleksandra Śnieg, Damian Dorszyński, czyli w Norwegii nasz kolega pokonywał dzisiaj swój festiwal, Zdzisław Heller z Koszalina, Jacek Rosiak ze Słupska, Jerzy Polański, to już chyba było, tak, Małgorzata Szopa, Marek Szopa, Arkadiusz Kaczmarek z Elbląga, Wojciech Rućko, Marcin Lis, Marcin Jednachowski, Emilian Czarnowski, Artur Jednachowski, Stanisław Paczuła, Urszula Paczuła, Tadeusz Nachyła, Monika Dydymska, Krzysztof Dydymski, tutaj wpisali, że w Dzydze, bo we Wdzydzach pokonują festiwal. Tuż jeszcze Aleksandra Sarnowska, Daniel Kupc, Mariola Kupc, Małgorzata Wiśniewska, Artur Jednachowski. I teraz ci, którzy biegli dzisiaj na piątkę, czyli zgodnie z tym naszym terminarzem, tak jak powinno być w formie tradycyjnej, Anna Sikora, Piotr Zając, Agnieszka Molcan, Leszek Cudnowski, Karolina Stachowicz, Joanna Puzdrowska, Teresa Łepek, Aleksandra Wasilewska, Anna Banachcyra, Adam Szczygieł, Jerzy Polański, Roman Bluj, Emilian Czarnowski, Marcin Lis, Mariusz Kościelski, Tomasz Henrich, Ewa Brzezińska, Adam Strzelczyk, Angelika Węsiora, Marcin Seniuś, Andrzej Jednachowski. No i to tutaj na razie na tyle to, co otrzymałem. Czekamy na Wasze raporty, czekamy na Wasze zdjęcia. To jest też dla mnie motywacja do biegania, że jak pokonuję te dystanse, to mam w głowie, że ktoś tam gdzieś jeszcze biega, że są osoby, które biegają w moim powiecie, w moim województwie, w moim kraju, ale też za granicą, w Norwegii czy w Szwecji, w Niemczech. To jest bardzo sympatyczne, że jesteście z nami. Dajcie znać nam w wiadomościach, w komentarzach, jak się czujecie, jak, no, jak przebiega Wam cały festiwal. Teraz sobie troszkę odpocznijcie, budujcie siły, budujcie tą wewnętrzną głowę, głowę szykujcie na to, co będzie się działo jutro o godzinie dziewiątej i jak to mówi Stasiu Paczuła, ja tak dokładnie nie wiem, ale chłodu w głowie, mocy w nogach, tak? Także powodzenia, trzymajcie się. A tym, a jeszcze tym, którzy skończyli dzisiaj Hardrunnera, bardzo serdecznie gratuluję, dla Was wielkie brawa, trzymajcie się i czekajcie na statuę, medale i wszystko, co najlepsze dla Was. Do zobaczenia.